W salonie Małgosi zostaną wydzielone trzy strefy. Kuchenna z niewielkim półwyspem, jadalniana z małym stołem i krzesłami oraz strefa wypoczynkowa z kanapą i miejscem pod telewizor.
No i sypialnia. Styl Hamptons, czyli styl nadmorski, lekki, świeży, tak żebyś się poczuła, że jednak jesteś w podróży. Mam też drugą propozycję. Proszę. Coś już bardziej mm, klasycznego, ale dalej pozostajemy w stylistyce poniekąd marynistycznej, czyli ten kolor błękitny, niebieski się pojawia, trochę ciemniejsze łóżko. Czy któraś z tych opcji do Ciebie bardziej przemawia?
Minimalnie bardziej podoba mi się ta opcja z półką nad łóżkiem bezpośrednio.
Czyli jednak trochę bardziej stonowana wersja, ale możemy ją wzbogacić dodatkami.
Zdecydowanie tak. I w to warto chyba pójść.
W sypialni Gosi na środku stanie duże łóżko z tapicerowanym zagłówkiem. Obok pojawi się pojemna szafa, a na ścianie zawisną dodatkowe półki, żeby maksymalnie wykorzystać przestrzeń. Całe mieszkanie będzie utrzymane w jasnych kolorach z dodatkiem niebieskich akcentów. Łazienka w mieszkaniu Gosi jest już prawie wykończona. Wymaga niewielkich poprawek. We wnęce pojawi się pojemna i elegancka szafa. W tej niewielkiej przestrzeni znajdzie się miejsce na wszystkie potrzebne funkcje.
Zostawiamy to i działamy.
Zostawiamy drugą opcję i zaczynamy działać, tak.
Świetnie. <laughs> Chodźmy. Dziś rozpoczyna się remont u Gosi. No, nie ukrywam, że nie mogę się doczekać. Cześć, Tomku.
Cześć, Agnieszko.
Gotowy do pracy?
Gotowy?
Pomóc ci?
Nie, dziękuję.
Remont mieszkania Gosi wykona Tomek.
Chodź, Tomku. Salon z aneksem. Nieduża przestrzeń, ale trochę jest do zrobienia. Jak widzisz, przyłącza już są wyprowadzone pod telewizor. On ma być tutaj zawieszony, ale nie chciałabym, żeby były widoczne kable. Po drugiej stronie też ważna ściana, ponieważ na niej ma być tapeta strukturalna. Jasna, od góry do dołu. Więcej filozofii tutaj nie ma.
Łatwe i przyjemne.
Dobrze, to chodźmy do drugiego pokoju. No i sypialnia z garderobą. Do przesunięcia na pewno są te dwa punkty, kinkiety. Jeden w jedną stronę, drugi w drugą. Przy suficie też będą listwy, montaż oświetlenia, montaż karnisza. Cały zakres. Jak to wygląda? Jak to oceniasz?
Pozytywnie.
Rozumiem, że jesteś w takim razie zwarty i gotowy, żeby już zaczynać.
Już się nie mogę doczekać.
Lecę i się spotkamy niedługo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Tomek nie traci czasu, zabezpiecza podłogę i zabiera się za pierwsze prace remontowe.